Mają rozmiar od jednej setnej do dwóch milimetrów, posiadają parę nieczłonowanych odnóży, są zazwyczaj bezbarwne. Ten opis charakteryzuje jedynego bezskafandrowego astronautę – niesporczaka. Te zwierzęta żyją naprawdę blisko ciebie. Środowiskiem życia dla niesporczaków są zazwyczaj mchy i porosty, które są na powierzchni całej naszej planety. Występowanie tych zwierząt jest odkryte w źródłach termalnych na dnie oceanów, na szczycie Mount Everest czy pod warstwą lodu na Antarktydzie. Znoszą tysiąc razy silniejsze promieniowanie jonizujące niż jakiekolwiek inne zwierzę, ciśnienie sześć tysięcy atmosfer, potrafią również przetrwać ponad sto lat bez wody, a nawet w przestrzeni kosmicznej. Są również w stanie znieść niezwykłe stężenia soli. Jednak w jaki sposób tego dokonują? Są one w stanie w niekorzystnych warunkach osiągnąć stan śmierci pozornej, czyli anabiozę, która ma na celu przeżycie organizmu, obniżając jego aktywność do minimum. Niesporczaki w tym stanie mogą przeżyć wyjątkowo wysoką temperaturę, czyli sto pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Normalne umieszczenie komórki w takiej temperaturze prowadzi do obumierania jej, jednak nie działa ona w żaden sposób na niesporczaki. Niedźwiedzie wodne, bo tak też są one nazywane, są również w stanie przeżyć najniższą możliwą temperaturę w kosmosie. Prawie absolutne zero, czyli minus dwieście siedemdziesiąt dwa stopnie Celsjusza. Po przywróceniu korzystnych warunków ich organizm wraca do normalnej aktywności, a ewentualne uszkodzenia powstałe na skutek zamrożenia jest w stanie całkowicie zregenerować. Wysuszone niesporczaki zostały wysłane w lot kosmiczny. Jedna grupa tych zwierząt była wystawiona na największe promieniowanie U V. U dwunastu procent z nich po powrocie na Ziemię i podaniu wody powróciły funkcje życiowe, a nawet przystąpiły one do rozmnażania. Kolejne grupy były umieszczane w środowiskach o różnym stopniu ochronnym przed U V. Miały one nieuszkodzone D N A, więc albo jest tak wytrzymałe, albo posiadły zdolność jego regeneracji. Niektórzy naukowcy zakładają możliwość, że niesporczaki mogą być przybyszami z obcej planety. Dla tych zwierząt jedynym mankamentem jest słoneczne promieniowanie ultrafioletowe, którego mogą jednak uniknąć w głębszych warstwach meteoroidu, co daje im bardzo wysokie szanse na przeżycie takiej podróży międzyplanetarnej. Niesporczaki, które były chronione przed słonecznym ultrafioletem, miały dokładnie ten sam stopień przeżywalności stanu śmierci pozornej, jak te występujące na Ziemi. W związku z tym podróże kosmiczne, będąc zabezpieczonym jedynie przed U V, nie stanowią dla niedźwiedzi wodnych żadnego problemu. Subskrybuj Wiedzologicznie, jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi materiałami.